Witam w kolejnym filmie. Chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że w tym filmie, który nosi tytuł Najważniejszy film tego roku, tam jest generalnie bardzo dużo różnych kwestii zawartych. Część jest w tytule, natomiast na przykład tam jest kwestia, jakie na przykład, jakie kultowe unikaty mainstreamu udało się odtworzyć w laboratorium, właśnie jako takie ekstrakty rzemieślnicze. W momencie, gdy na przykład dekant Miss Dior Chérie E D P z dwa tysiące piątego roku nie sprostał mojej pamięci, mojemu, mojej, mojemu właśnie takiemu wspomnieniu o tym zapachu. Czegoś mi brakowało, po prostu ta pamięć była silniejsza, mocniejsza, pełniejsza niż to, to wrażenie tego, z tego dekantu po czasie. W związku z tym właśnie powstanie takiego zapachu idealnie z tego wyobrażenia, z tej pamięci, tego wszystkiego. Oprócz tego w tym filmie jest jedenaście, boże, co ja gadam, jedenaście. Tam jest po prostu też taka część, po prostu szypry w różnych odsłonach z przykładami. Także tam jest naprawdę bardzo dużo różnych e, tematów. No i to chyba tyle. E, dlatego to też jest podpięte pod serię właśnie te właśnie vintage, retro i tym podobne kwestie. E, przypominam, że są w sumie dwie serie, dlatego że ja w, w różnych <laughs> okresach czasu tę serię gdzieś tam sobie inaugurowałam, wyodrębniałam, po prostu potem wyszło, że są dwie. Jedna po prostu miała hasło retro i tyle. E, I tam są różnego typu zapachy, szypry, aldehydy, pudry, jakieś różne kosmetyczne, dawne retro klimaty, szminki, nie szminki. Od razu jeszcze powiem, że rozpakowałam ten zapach, ten z T K Maxxa, ten Scotch and Soda, tą wersję Island Water, tą taką w pomarańczowej kolorystyce, ponieważ kiedyś przedstawiałam świetną i mam dwa flakony, tą różową. I ten jest naprawdę, ma bardzo dużo wspólnego z motylkami L'Artisan, La Chasse aux Papillons. Um, może coś takiego w tym jeszcze jest goryczkowego. Znaczy powiem szczerze, tam są jakieś niektóre dla mnie, nie, znaczy są nuty takie totalnie nie moje, pamiętam w składzie, ale na szczęście nic problematycznego się nie wybija. Natomiast zdecydowanie większe wrażenie na mnie robi ta wersja różowa, która nie bez powodu wtedy skończyła się kolejnym, e, kolejnym flakonikiem. Także tyle. Na luksy... O Boże, momencik. Parkietowi nic nie zrobiłam. Flakonik raczej się nie obawiałam i kartonik. Miękko tu upadł, tylko ja się bardziej obawiałam, że mi tutaj spadnie na ładowarkę, że mi zaraz jakimś ostrym kantem ładowarkę rozwali. Ym, natomiast jeżeli chodzi o tę markę, ja wspomniałam o tym zapachu, kiedyś dawno temu opowiadałam o Sofii. W ogóle zdjęcie flakonu Sofia, właśnie tej marki, lata temu z Perfumaria, w holenderskiej perfumerii, To w ogóle było jedno z moich pierwszych zdjęć na Instagramie. No tak jak na przykład jest taka pamięć zdjęciowa, na przykład folder Instagram, to właśnie jak się da na sam dół, to właśnie jest to zdjęcie foki, która się wlegiwała na plaży, pamiętam w Niechorzu jak byliśmy. E, takie moje ujęcie z takim pięknym zachodem słońca w takiej dosyć e, właśnie z taką też ciemnością i w ogóle ja mam takie zdjęcie, Darek chyba mam jakieś tam razem e, i to też to było chyba w Jarosławcu. Gdzieś tam jak byliśmy przejazdem, bo krążyliśmy po całym wybrzeżu. I tam też właśnie był ten jedno z pierwszych, pierwszych perfumów wówczas tam to właśnie w takich tych zdjęciach z folderu Instagram to właśnie było zdjęcie Sofii tej marki. Na Luxury for Less wle wleciał jeszcze zapach Flech, czyli kwiat, w którym tak tam jakieś cytrusy, kwiaty, pamiętam chyba lawendę, geranium i paczule. Zastanawiam się, dlatego że setka, tylko to jest taka bardziej woda, woda kolońska, woda odświeżająca, w jakimś takim klasycznym flakonie i chyba około, nie wiem, dziewięćdziesiąt parę złotych, także za setkę, także zastanawiam się, chociaż raczej chciałabym, żeby listopad <laughs> był miesiącem bez zakupów. Zobaczymy, jak, jak to wyjdzie. Ten film najprawdopodobniej zatytułuję Wieści perfumowe różnego typu. Dołączę do tego relacje z wszelkich miejsc odwiedzonych perfumowych. Odwiedziłam dzisiaj na przykład, miałam około chyba dziesięć minut do pociągu, skoczyłam, skoczyłam na chwilę do Rossmanna. Później jak wysiadłam, przesiadałam się, bo było takie połączenie, generalnie było zamieszkłe zamieszanie, myślę z tym. W każdym razie w końcu wysiadłam na Wrzeszczu, chociaż miałam jechać do Madison i tam przechodząc przez tą, nie wiem jak się nazywa, no tą taką mm, galerię przy Wrzeszczu, ale nie bałtycką, tylko tą Metropolia, o Metropolia, to tam się napatoczyło Hebe i byłam w Hebe. Później byłam w Douglasie, w Madison i byłam celem między innymi ocenienia, czy, czy dalej jest Cartier, ponieważ tam były Cartier. Jeszcze w sumie nie aż tak dawno. I byłam odebrać coś w Notino, więc tam też trochę poprzeglądałam. Porozmawiałam trochę w Douglasie, porozmawiałam trochę w Notino, trafiłam na kompetentną osobę w Douglasie, kompetentną w Notino. Yy, muszę przyznać. Yy, tak. I zaraz yy, porobiłam trochę tam zdjęć, nie zdjęć, także zaraz przejdę do tej relacji perfumowej z tych miejsc. Zamówienie odebrane, między innymi ten Gres, ten Sherry i ten zapach z gruszką w świetnej cenie, co ma być właśnie bardzo w stylu La Petite Chérie um, Annie Goutal, które kiedyś zresztą miałam dawno temu, taka bardzo zwiewna, przestrzenna, po, napowietrzona, generalnie taka rześka też, taka wiosenna, lekka, przestrzenna gruszka. Poznałam ten zapach Quentina Bisch'a, w którym żadnych nadziei nie pokładałam, ale po prostu jest tak rozczarowujący, że w końcu trzeba nagrać odcinek, jak to po prostu można nieźle spaść pod kątem jakichś takich właśnie tych realizacji zapachów. W sensie, no po prostu jest to dla mnie nie do pomyślenia, że po prostu z tak dobrych rzeczy na tak, tak słabe, tak nic nie wnoszące. Także taki generalnie pod publiczkę, to tak ubolewam, wszystko zasłodzone, coraz gorszej jakości, nie wiem, jakieś wypieki, ciasta, wszystko trzeba pytać, czy lemoniada na naturalnych cytrusach, yy, zasłodzone lody, zasłodzone ciasta, wszystko nie tak w pożywieniu, znaczy mówię takim chociażby tego typu. Więc no, trzeba to bardzo rozsądnie, rozważnie wybierać i tak dalej, i tak dalej. To samo się przekłada na różne kwestie zapachowe, często syntetyczne wydźwięki w kosmetykach, w perfumach niestety też można ubolewać na tym, że zapachy są wypłaszczone, w ogóle się nie rozwijają, wszystkie są do siebie podobne, nic nie wnoszą, zasłodzone, zgrzytające, zamęczone, pff, wszystko źle. No i takie rzeczy się podobają.
Rozpakowałam moje dwa zamówienia z natury. Takie zamówienia online. To już rozpakowałam wcześniej, w tygodniu, poirytowałam się. Gdzieś tam chyba nawet nagrywałam, coś pewnie później wleci. Tam między innymi ten zapach. On wtedy był trafiony w bardzo niskiej cenie. To jest taki zapach w stylu Marc Jacobs Daisy, Chance Eau Tendre. Nawet nie wiem, czy dla mnie brałam, może niekoniecznie, może komuś. W każdym razie była taka cena, że się skusiłam. Coś chyba źle spauzowałam. Pogadałam, pogadałam, <laughs> się nie nagrało. W każdym razie nie wiem, co tam, tam gdzieś tam źle spauzowałam. Więc te Rossmann wcześniej były. Trafiłam na kompetentną osobę, tą pierwszą właśnie w Douglasie. Dzisiaj w Douglasie też, w Notino też, w Starej Mydlarni niekoniecznie na kompetentną osobę. W tym Douglasie, gdzie ta niższa, to właśnie ta pierwsza osoba była kompetentna, druga osoba się jeszcze później też zdarzyła, no to tak może niekoniecznie, znaczy ujdzie, ujdzie. W każdym razie Globulus dosyć ziołowy, dosyć w mięta, ale tak ładnie przestrzennie, ładny. Kiedyś miałam dekant, kiedyś też miałam dekant Menta Religiosa czy Religiosa, nie wiem. Odświeżałam sobie ten zapach, jednak się osładza za bardzo. Takie trochę mięta czekolada w takim połączeniu, jakby, no może nie taka typowo mięta czekolada, takiego połączenia to już w ogóle nie lubię, ale coś tam sobie kołatało. Bloody Rose kiedyś miałam dekant, to w ogóle nie idzie w róży, tylko właśnie bardziej, bardziej jednak jak jaśmin. Yy, przynajmniej tak teraz, jak sobie odświeżam ten zapach. Ja gdzieś tam jeszcze trochę mam mililitrów tego zapachu, gdzieś dekant, tylko nie wiem gdzie. Także prościej, szybciej było sobie odświeżyć w ten sposób.
Także posprawdzam też te czarne. Też jest The Marchand Venice. No, a generalnie z tej marki prawie wszystko znam. Ym, oprócz tego świeżałam sobie na nowo Roses and, Roses on Ice i dziś mam dekant. Kiedyś ten zapach mi się podobał, myślałam o flakonie, natomiast teraz tak jakaś taka ostra zieloność, ale taka nie do końca mi pasująca się zaczęła ujawniać. Nie wiem, czy tak odbiór mi się zmienił, czy po prostu tak już zmienią ten zapach. Potem się okazało, że są butikowe Chanel T sześć, ale to chyba w osobnym filmie opowiem. I właśnie przy okazji tego trafiłam jeszcze na inną osobę, rozmawiałam w Douglasie, z panią, która bardziej była pod y, kwestię tych Chanel. Y, posprawdzałam różne bloterkowe, dwa sprawdziłam na skórze. Ten na skórze na grzbiecie lewej dłoni oraz ten na grzbiecie prawej dłoni. W jakimś określonym celu wybrałam te dwa. Oprócz tego na wstążeczkach miałam właśnie ten Moncler, który mówiłam, ten z, z naprawdę ładnym sandałowcem, długo się utrzymał, oraz jeszcze tą na wstążeczce do Menta z Rose and Rose, ale tutaj efekt nie do końca był zadowalający. Kiedyś bardziej mi ten zapach pasował, mówię ten Rose and Rose. No to tylko skrótowo powiem, że jeżeli chodzi o te sześć zapachów Chanel, są bardziej wody kolońskie, inspirowane jakimiś tam podróżami, pokazami przy podróżach, nie wiem. W każdym razie takie bardziej odświeżające i każdym się trochę generalnie z czymś kojarzyła. I myśl, nie wiem, jakie one są w cenach, ale myślę, że w ogóle są chyba set, nie, sto dwadzieścia chyba, czy sto dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt. One kiedyś bywały w dobrych cenach na tę serię Perfum, czyli podstrona dolce kropka p l, gdzieś koło czterystu. Natomiast zawsze były wskazywane stałe parametry tej serii. Ym, na pierwszy rzut oka one są generalnie takie zwiewne, takie raczej się to długo nie utrzyma. Yy, nie wiem, jakie są ceny, ale nawet w przypadku tych cen czterysta złotych nie do końca. Znaczy jakościowe, w sensie ładnie wybrzmiewające, jakieś tam, jeżeli chodzi o kwestie aromatyczne, niearomatyczne, ale, ale parametry dosyć kulejące, tak to się zapowiadało. Od razu powiem, że z każdym zapachem coś mi się kojarzyło. Yy, natomiast byłabym w stanie wskazać właśnie coś, co jednak bardziej mi pasuje. W przypadku tego zapachu mogę powiedzieć pokrótce, że na przykład Givenchy to Extravagance, ich mandarynku. Tu mandarynki nie ma chyba w nutach, ale coś dawał taki trochę efekt w stylu tamtego zapachu, ale jednak też Givenchy lepiej. I mam w dawnej wersji, nowej wersji, w dawnej wersji po prostu kocham. Nowa wersja też dobra zresztą. Ten z kolei dosyć w stylu Chanel Crystal Over, których mam w dawnej wersji także. Ten dosyć jakieś takie pomarańczowe rzeczy, drzewko pomarańczowe, neroli, petit grain, tego typu klimaty, czyli nie do końca dla mnie. Później ładniejsze takie żółte cytrusy, coś bardziej cytrynę, także lepiej. To ciekawe padło na bloterku, tak trochę jak jakiś szypr fougère, ale zaaplikowane na skórę. Na początku było coś takiego ciekawego, dosyć takie aromatyczne zielenie, zielony las momentami, taki efekt trochę na grzbiecie dłoni, ale później jakaś taka, yy, nie wiem, taka trochę pudrowa nuta, coś nie do końca później. Ten to był taki trochę czystościowy, taki trochę powiedzmy takie pranie, nie pranie. Ten yy, na bloterku dosyć budził skojarzenia trochę z Chance Eau D P dawnym, trochę z Coco Mademoiselle, natomiast tam też jest pieprz.
I w pewnym momencie i róża, i to dało taki bardziej efekt i na skórze to już w ogóle od razu praktycznie. Yves Saint Laurent L E D P, to połączenie róży z różowym pieprzem. Ale to jeszcze będę opowiadała o wrażeniach z tych sześciu osobno raczej, znaczy tak zapowiedziowo. Zahaczyłam też tam pobliskie do Body Shop, nic nowego zapachu nie było. Produkt zapachowy, no to ta dynia, taka trochę, taki wydźwięk korzenek, te wszystkie świeczki, nie świeczki, ale zapach jakiś nowy może będzie. Super Farm te Caudalie. Wcześniej one przeważnie w Douglasie były. Ja niektóre zapachy mam, trafiłam kiedyś w Douglasie chyba właśnie w śmiesznych cenach. Mm, sprawdzałam, dobrze mówię? Flame. To Agnieszka mówiła. Nie odświeżyłam sobie tego zapachu dzisiaj w Notino, dlatego że nie mieli akurat tego. Były różne trendy, ale tego nie było. Nie był to zły zapach, ale to były testy takie bardzo pobieżne i przy testowaniu dużo, wielu innych rzeczy. Było bardzo dużo nowych rzeczy w Super Farm. Więc testy są niemiarodajne. Wypadł wyraziście coś tam w stronę taką trochę słodkiego groszku. Generalnie słodko, także no nie do końca chyba dla mnie. Było też to nowe. Tu w ogóle zaczęło coś się pojawić, coś w stronę jakiegoś takiego ziołowego, czy jakieś oregano, nie oregano. Bo sprawdzałam na lotnisku kiedyś te białe, były też chyba różowe. Ja mam czarny flakoniku trafiony kiedyś na pchlim targu, no i teraz takie właśnie jakieś tam benzynowe, niebenzynowe. Dużo no jeszcze arabskich też się pojawiło, były zapachy Furla, te różowe nawet ładne, tamtych już nawet nie pamiętam. Te różowe to taki właśnie taki, taki niezobowiązujący, taki ładny, przestrzenny, taki do dopsikiwania róż. Taki ładny. Cały czas mnie zachwycają te oczywiście kartoniki i tak dalej, Cacharel, Lulu, Eden, zawsze jakoś taki sentyment do tych kartoników. Ten zapach, przy tym zapachu w ogóle w zasadzie niezła sytuacja. Przyszły jakieś trzynastolatki, po prostu były zachwycone tym zapachem, przeżywały tak strasznie, a, a ja chwilę wcześniej jak sprawdziłam zapach, to po prostu prawie z wrażenia zemdlałam, w sensie negatywnego. Takie zasłodzenie wypłaszczone, jakieś pianki marshmallow, tak wszystko wypłaszczone, takie to było straszne. Dzisiaj w Notino, bo dużo, tam jest dużo arabskich, były te wszystkie inne, czarne, żółte, białe, wszystkie tam posprawdzałam, głównie z korków, ale to było w T K Maxxie, T K Maxxie zahaczyłam, to było. Mm, ale to można trafić online taniej, na przykład na Allegro. Coś tam były Jarli, jak dobrze wymawiam. Yy, był ten zapach, no to kiedyś utrafiłam, sobie właśnie wzięłam, a nie wiem, pokazywałam go w nowych nabytkach, a kiedyś go też o nim mówiłam parę miesięcy temu. Nie wiem, gdzie ten drugi mam. No i właśnie widziałam, że na Allegro taniej sprawdziłam. Na ten się zdecydowałam, bo on była w takiej cenie, siedemdziesiąt trzy euro. Sprawdziłam sobie. Nie wiem, czy nuty tam na przykład nie miałam czasu. Stwierdziłam, że zaryzykuję. Mówię, kiedyś go wzięłam, gdzieś jest. Zresztą dwa flakony. Ale w końcu go rozpakowałam i sprawdziłam. Opowiadałam w filmie jednym innym o wrażeniach. E, co tam jeszcze w T K Maxxie?
Coś tam potem zahaczyłam jeszcze o second hand. Wzięłam bardzo ładną, taką z, w ten sposób zrobioną, taką bardziej aksamitną i w ogóle z takim pięknym haftowaniem. W pięknym kolorystyce, w ogóle super spódnicę, tylko za dużą. No i to tak nieźle za dużą, gdzieś o dwa rozmiary. Tutaj mierzyłam kolejną rzecz w groszki, ale stwierdziłam, że jednak troszeczkę za duże. W sensie tak yy, gdzieś tam w okolicy, powiedzmy, większości ciała, gdzieś w okolicy talii i tak dalej, po prostu trochę za luźno, więc jednak o rozmiar przynajmniej za duży, także jednak stwierdziłam, że i tak mam dużo rzeczy w groszki, także nie. Chociaż ładne i tak ładnie wykończone i tak trochę taki, powiedzmy, taki półgolf. Mierzyłam też ciekawą sukienkę w takiej ciekawej kolorystyce, w fajnym fasonie, tylko też trochę za dużo było ostatecznie. Tutaj sobie mierzyłam spódnicę właśnie, chciałabym ją sporo gdzieś zbierać albo z jakimś paskiem, a ja ostatnio nawet nie wzięłam różne paski, także chyba nie. Zresztą mi będzie waga, waga, nie waga, bardziej rozmiary nadal lecieć, więc w sumie bardziej będę szła w te mniejsze sukienki, więc ta była, te rzeczy były o rozmiar i tak za duże. Aktualnie noszę powiedzmy M-kę najczęściej, czasami taką S M, czasami, no generalnie wokół M-ki, a to były L-ki, więc te dwie rzeczy. Tu widać ja jeszcze z jedną wstąpeczką, druga już z Douglasa się gdzieś już rozsupłała. Utrzymała się właśnie ta z tym Moncler. Później byłam w końcu odebrać to z Sopockiego stylu, co chciałam. Porozmawiałam trochę z Amadeuszem, sprawdzał moje nowe zapachy, pokazywał mi swoje nowe zapachy, które tworzy w laboratorium z klientami. Sprawdziłam ponownie nowe memo. Wrażenia generalnie pozytywne. Wcześniej go sprawdzałam chyba zbyt pobieżnie, bo nie sprawdzałam, nie ma, ale trochę ten obrazek kojarzyłam. Właśnie dopytywałam, jakie nowe zapachy są. Trochę rzeczy doszło, wiem, że będą nowe Ubigą, te czerwone, Amadeusz mówił, i też nowy yy, Lamar. Yy, tych nie sprawdziłam z nowych, bo Amadeusz yy, mi zrobił próbkę tego zapachu. Yy, oświeżałam sobie ten Dazzling, o którym kiedyś opowiadałam. Sprawdzałam na skórze ten yy, Lewar oraz yy, Casa Futura. Casa Futura bardzo ciekawe, Xerjoff Szypr. Yy, taki trochę momentami zmienny, momentami taki trochę wytrawny, ostrzejszy, taki trochę bordowy, goryczkowy, geraniowy, ale tak ładnie, ciekawy. To jest to cudo trafione na Pchlim Targu, przypomnę. Opowiadałam w innych filmach o nim, wielokrotnie już. Tu właśnie, jeżeli chodzi o butikowe, zostały pożyczone Douglasowi w dwóch miejscach, Douglas, Douglas Forum oraz Douglas Galeria Bałtycka do grudnia. Taką dostałam informację właśnie w tych Douglas, w tym Douglasie. To znaczy, forum widziałam na żywo, chociaż na początku przeoczyłam. Yy, powiedziano mi, że tak samo w Galerii Bałtyckiej. Dzisiaj byłam w Galerii Bałtyckiej, nie, nie byłam, bo ja byłam, byłam blisko. W każdym razie tak bym nie miała czasu zahaczyć, ale byłam w tym drugim centrum przy Wrzeszczu. W każdym razie koleżanka mi mówiła, że była właśnie w Galerii Bałtyckiej w Douglasie i nie widziała, ale może było tak jak właśnie w przypadku forum, że gdzieś tam e, można przeoczyć. No ja przeoczyłam, potem mi pokazano. To jest w ogóle szyb, który kocham, którego mam dwa flakony, które będę używała sobie jesienią, tylko muszę jakiś flakonik sobie namierzyć.
Na tych wszystkich, w tych wszystkich moich miejscach perfumowych. Przypomnę a propos Ivresse, że jest pewien zapach marki Azzaro, kiedyś pokazywałam, opowiadałam, mam flakonik, który ma dużo wspólnego z tym zapachem. Także takie to właśnie różne wieści z różnych miejsc perfumowych, Rossmann, nie Rossmann, zaraz jeszcze będzie. Ogólnie to tak, ym, trochę tych filmów leciało z kwestii szyprowych, dlatego że w październiku serią dominującym seria jedenastkowa, w listopadzie zapowiedziana seria, podseria kwestii retro, vintage i tak dalej, podseria szyprowa. I na przykład jest trochę filmów już teraz takich rozważaniowych odnośnie szyprów, wyjaśniających odnośnie szyprów, szypry, takie rozumienie dla początkujących, również szypry jedenaście szyprowych zapachów świetnych, które mam w postaci flakonów i tak dalej, tak dalej. Klimatyczność, emocjonalność szyprów, również szypr w różnych odsłonach, w tym w takim dłuższym filmie najważniejszy film tego roku, także różne filmy. Opowiadałam też właśnie o tym, że dobrze, dobre wrażenie na mnie zrobił ten właśnie Casa Futura, Xerjoff czy Xerjoff. Też mówiłam o tym tysiąc dziewięćset pięć, tym nowym nabytku, który okazał się właśnie też tak wyglądał, że taki będzie szyprowy. Też mówiłam o moich szyprowych stworzonych zapachach, o ostatnim właśnie szypr Ideal, o też o zapachu Alma, czyli dusza, z wydźwiękiem szyprowym, z fiołkowością. Na przykład ten film. To są krówki wegańskie. Karmel, limonka. To tak a propos tego, że pożywienie czy różne napoje można potem, mogą być pewnego rodzaju czasami, my akurat mieliśmy je do kina kiedyś, um, czyli przed kinem, już nie pamiętam, w każdym razie utrafiłam gdzieś tam w pobliżu kina, akurat był ten smak w takim innym miejscu. Yy, natomiast to, co chciałam powiedzieć, to, że właśnie na przykład też różne napoje, kombucha, kombucze te różne i, i różne napoje też mogą stanowić inspirację do stworzenia różnych zapachów. Czy ktoś mocniej zna ten zapach może? Przez jakiś czas gdzieś go tam miałam trochę na uwadze. Te nowe właśnie mają się pojawić u Bigą w sopockim stylu. Taka jest miniaturka tego filmu, najważniejszy film dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, też tam gdzie są też te właśnie szypry w odsłonach, osiągnięcia tego roku, kwestia sportu, kwestia testów M R T i różne inne kwestie. Nawet taki napój może też zainspirować do stworzenia takiego zapachu. W kwestiach zapachowych utrafiona akurat w Lidlu taka, taki do mycia dłoni, w piance akurat. Właśnie tutaj mamy lawendę, mamy też niby paczulę. Ładnie pachnie. Takie kiedyś trafiłam w Biedronce, bo z tych wszystkich lint to było nawet ładne, tak zapachowo zielono, dosyć tak zielono. A to trochę w takie kwiaty, z taką trochę słodyczą, nawet w sumie kojarzy się z niektórymi zapachami takimi, w sumie ładne to jest, ma to słodycz, ale jakąś taką Pyłkową, nie pyłkową, nie wiem. Koliber Zolis może nie do końca, ale coś w taką stronę, że jakoś tak wciągająco w sumie generalnie. To chyba było w, w Kauflandzie utrafione. To a propos takich zapachowych rzeczy, um, takich na umywalce, do mycia dłoni. Natomiast czy któreś bym powtórzyła? Mam takie produkty, jakieś takie do mycia dłoni, które bym powtórzyła. Myślę, że forma tej pianki, nawet w sumie ten zapach, no nawet może to, tam były też jeszcze inne wersje. No to się zdecydowałam, pokazywałam, był film właśnie, gdzie mówiłam o tym, no nuty wskazują, że to może być jakiś taki też właśnie szypr w budżetowej cenie, to może coś dobrego, nie ma za bardzo nut, które mi nie pasują, także yy, w sumie ładny flakonie, zdecydowałam się, yy, okazja była na Luxury for Less. Właśnie to jest ten film, o którym mówiłam, tutaj właśnie o kwestii tych szyprów, tutaj właśnie o tym zapachu. Kupiłam ten zapach za trzydzieści złotych, to na udany efekt po nutach, nadal dostępny, właśnie wtedy był nadal dostępny. Kiedyś miałam ten Balma, Balmain, chyba tak to się wymawia. Jeszcze o nim opowiem. Ostatnio jak <laughs> przypadkiem spotkałam koleżankę perfumową w Gdańsku w autobusie, to, to właśnie się okazało, ja byłam przekonana, że coś innego ma na sobie, a po prostu ten zapach w dalszej, dalszej części położył pewną określoną kwestią z racji pewnej nuty, składnika i tak dalej. Ja to jeszcze opowiem kiedyś. Ja kiedyś ten zapach miałam w postaci flakonu. Jest ten film właśnie z różnymi nowymi nabytkami. Nie wiem, jaki tam w końcu jest tytuł, ponieważ w tym filmie też opowiadam o zachwycie tym zapachem Forever Gold Laura Biagiotti, który, na który się skusiłam po informacji od koleżanki perfumowej z Fragrantiki, yy, Salvadory. Yy, jak ogląda, to oczywiście pozdrawiam. W każdym razie yy, tam widziałam komentarz Agnieszki, że w sumie to nowy zapach, a że już problem z dostępnością. Powiem tak, jak ja kupowałam gdzieś około tydzień temu, to w trzech miejscach to było. Teraz faktycznie jest problem, natomiast myślę, że to się może zmienić, ale wtedy było. Wtedy informowałam, że do około tygodnia informuję o tym zapachu i wtedy jak informowałam, to jeszcze było. To są właśnie, to jest to szyprowy detail, jak dobrze wymawiam. No i właśnie w tym filmie też mówiłam właśnie, to jest ten to Biagiotti, mówiłam też o różnych innych zapachach, to posprawdzałam, co dosyć jest w stylu La Chasse Papillon L'Artisan, czyli motylków. O wszystkim tam opowiadam. No za bardzo nie powiedziałam o Osmantusie Roger Gaillet, dlatego że jeszcze tego za bardzo nie posprawdzałam. To jest akurat ta Medyz, ale też kiedyś opowiadałam o kwarcu różowym i różnych innych. To są takie, to takie były flakoniki, taka seria w T K Maxie kiedyś, kiedyś. Ona była, znikała, była, znikała, tak samo przecież było z różnymi innymi markami w, w T K Maxie. Bo na przykład ten Brooksfield, tu mówię, to już jest mój drugi flakonik. Ja kiedyś o nim mówiłam gdzieś kilka